Cześć. Jeśli jesteś w jakiejś psychoterapii, spotykasz się z psychoterapeutą, psychologiem, coachem, Harrym z Tybetu, kimkolwiek, tak? I twoim celem w tym, co robisz, jest spotkanie się ze sobą, odkrycie swojej prawdziwej natury, odnalezienie szczęścia, pokochanie siebie, miłości, zdrowia, czegokolwiek, tak? To bardzo istotną w ogóle elementem tego wszystkiego, tych terapii, tego, co ze sobą robimy, jest spotkanie się z emocjami, tak? Spotkanie się z emocjami, które nas blokują, często to są emocje z dzieciństwa, często to jest lęk przed odrzuceniem, wstyd, poczucie winy, tam są jeszcze przekonania, że nie zasługujesz, że jesteś nie dość dobry, słaby, chorowity, to nie dla ciebie i tak dalej, i tak dalej, tak? Tego jest masa. My generalnie jako małe dzieci jesteśmy w sumie tym oblepieni, tak? Rodzi się taka malutka świadomość, czysta świadomość, która ciekawa świata, poznaje ten świat i dostaje od, od społeczeństwa, od rodziców, od religii, od polityki, od tego, od tamtego i w życiu dorosłym w zasadzie jest opakowana, obudowana tymi wszystkimi przekonaniami, tymi wszystkimi wzorcami, lękami, marzeniami i tak dalej. Często nie swoimi marzeniami, tak by the way, tak? Bo my bardzo często realizujemy coś po to, żeby dostać to, czego nie dostaliśmy jako dzieci. No i kiedy dochodzimy do tego wszystkiego, kiedy w psychoterapii, tak, czy jakimś tam procesie powracania do siebie, odblokowywania siebie, chcemy odnaleźć siebie w tym całym buszu, w tym całym po prostu tej kuli, tych wszystkich różnych rzeczy, którymi się oblepiliśmy, tak, zostaliśmy, które też poniekąd kształtują nas, tak, no bo to też nie jest tak, że to wszystko jest, jakby to też w pewnym sensie kształtuje tą naszą świadomość, tak, więc nie jest nami, kształtuje nas, ale trzeba zrobić selekcję i w tym wszystkim odnaleźć siebie. I w momencie, kiedy jesteśmy, jesteś w tym procesie terapeutycznym, co jest ważne? Żeby spotkać się ze sobą, poczuć to, z czym się spotykasz, poczuć tego, który się spotyka, czyli tą świadomość, tak? I nie nurkować w tym. Nie zostawać w tych lękach, w tych żalach, w tych smutkach, w tych poczuciach winy, w tych złościach, w tym wszystkim, co tak po prostu rozwala. Nie zostawać w tym dłużej niż trzeba. Nie nakręcać tego. Ja czasami proponuję, a w zasadzie zawsze proponuję, że kiedy ktoś przychodzi do mnie na terapię na przykład, tak, i jest to powiedzmy godzina w tygodniu albo dwie godziny w tygodniu, to tylko w tym czasie wchodzimy, dotykamy tych emocji.
Dotykamy tego wszystkiego. Po czym to zamykamy, idziesz i żyjesz, tak? Nie rozgrzebujesz, nie rozkopujesz, nie rozpamiętujesz. To jest bardzo ważne, bo spotykam się właśnie z czymś takim, że osoby nie są w terapii, już tak wyszły z tej terapii, a jednak cały czas po prostu rozpamiętują, bo tak było w przeszłości, bo to, bo tamto. Było. Tego się już nie zmieni. To, co jest ważne, spotkać się, poczuć i dać sobie współczucie, dać sobie takie, okej, w porządku, takie coś było, co dzisiaj mogę zrobić, żeby być lepszą wersją siebie, taką, jaką chcę. Tak? Co mogę zrobić, żeby czuć się lepiej? Przede wszystkim przestać się nakręcać, przestać nurkować w tym szambie. Także to jest jedna rzecz, którą chciałem Ci zwrócić uwagę, że jeśli jesteś w tego typu procesach, owszem, daj sobie współczucie, daj sobie uwagę, daj sobie miłość, daj sobie czas. Najlepiej, nie wiem, pięć dziesięć minut dziennie, gdzie spotykasz się ze sobą i nawet dajesz sobie, wiesz, tego miśka, tak, i zamykasz sobie oczy i mówisz, słuchaj stary, <laughs> albo słuchaj stara, jestem przy tobie, tak, jesteś dla mnie ważna, yy, kocham cię, będę przy tobie. Skończysz to? Idź żyj. Zajmij się dniem, realizowaniem siebie. Czyli uśmiechnij się i po prostu idź. Ja nie mówię tu o czymś takim, o braku autentyczności, tak, że masz się na siłę uśmiechać, jak na przykład jesteś w jakimś e, towarzystwie, czy jesteś w relacji, czy jesteś w pracy, która cię naprawdę denerwuje, tak? Mówię o takim wewnętrznym uśmiechu, o takim wewnętrznym nastawieniu, że my jednak, mimo wszystko, że jesteśmy jakby kształtowani przez społeczeństwo, przez środowisko, przez naszych rodziców i tak dalej, może gdzieś tam mamy w sobie te niezadowolenie i lęki, ale mimo wszystko tutaj na poziomie tej świadomości, no jesteśmy tymi kreatorami naszego życia. Tworzymy je. Więc jak mamy tych nasionek dużo dosyć nasianych, takich tego, tego, tej, nazwijmy to tych negatywnych sposobów myślenia i działania, to jak będziemy zasiewali tą wdzięczność, ten uśmiech, to, to, to ten pozytywizm w sobie, no to słuchajcie, też poniekąd tworzymy karmę dobrą, pozytywną, tak, na przyszłość. Także to jest to, czym chciałem się z wami dzisiaj podzielić, abyśmy nie nurkowali <laughs> za bardzo w tych procesach terapeutycznych, w tym wszystkim, spotkali się, ale tyle, ile trzeba ze sobą. I to, co jest jeszcze tutaj ważne, żebyśmy cały czas poszukiwali, zadawali sobie te pytanie, kim jest ten, który spotyka? Kim jestem?
I kiedy szukacie, kiedy oczekujecie na odpowiedź, to miejcie świadomość, że wszystko, każda odpowiedź, każda myśl, która do was przyjdzie, będzie tak naprawdę tą etykietką, którą gdzieś się skądś dowiedzieliście, tak? Nawet imię zostało wam nadane. Ale czym jesteś przed imieniem, przed nazwą? I tutaj proponuję ci, żebyś posiedział, posiedziała chwilę w ciszy i poeksplorowała te nie wiem, które się pojawia. Po prostu podoświadczała. I w tym nie wiem pewnego dnia rozpoznasz swoją prawdziwą twarz. Także bardzo Ci dziękuję, życzę Ci fajnego wieczoru albo dnia, w zależności od kiedy to oglądasz. Pozdrawiam, namaste.